Z konsumowaniem treści jest tak, że otaczamy się tymi osobami, od których treści konsumujemy. I można to porównać do naszego plemienia. Właściwie w naszym mózgu dzieje się, mózgu człowieka, zachodzi podobne zjawisko, jak przy okazji po prostu funkcjonowania w pewnym kręgu społecznym. Jeżeli konsumujemy bardzo dużo treści, po prostu konsumujemy więcej niż spędzamy czasu w świecie rzeczywistym z innymi ludźmi. A myślę, że nie jest zaskoczeniem i też kłamstwem, jeżeli weźmiemy tutaj pod uwagę, że prawdopodobnie tak jest wśród młodych ludzi, że więcej czasu spędzają na konsumpcji treści i oglądaniu influencerów, różnych twórców w internecie, niż de facto na obcowaniu z prawdziwymi ludźmi. No bo dużo łatwiej, dużo częściej jesteśmy na telefonie niż rozmawiamy z kimś twarzą w twarz. To sprawia, że tak naprawdę nasz umysł postrzega tych wszystkich ludzi, których oglądamy w telefonie, jako nasze najbliższe otoczenie, jako nasze plemię, jako ludzi, z których my żyjemy na co dzień, jako świat, który nas otacza. A człowiek ewolucyjnie ma w sobie pewne mechanizmy związane z postrzeganiem swojej pozycji w hierarchii społecznej, prawda? Jeżeli oglądamy treści, jeżeli młoda osoba ogląda treści, w których widzi, że 1000 złotych jest spuszczane w kiblu, w cudzysłowie, albo że można to wygrać za grę w chowanego, albo 5000 złotych w kole fortuny. Oczywiście rzucam różne skrajne przykłady, prawda? A chociaż skrajne, bardzo powszechne. To jak ma myśleć po pierwsze o sobie, a po drugie, jak ma myśleć na przykład o swoich rodzicach, którzy może zarabiają 4, 5, 6 tysięcy złotych miesięcznie. Jak ma odnaleźć się w takiej rzeczywistości? Gdzie jest on i gdzie są jego najbliżsi w hierarchii społecznej wtedy? Jak wtedy rodzic może być autorytetem, skoro jego miesięczną pensję można wygrać na kole fortuny?